Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce. Siemanko, Mateusz Mściwujewski, mma bądź na bieżąco oraz z Montazy. Witam cię bardzo serdecznie.
Cześć, witam, witam, witam.
No i jest pas, fajnie, w końcu, co?
No w końcu, ja mam swój pas już, pas króla, mam tam swoje jakieś nagrody, no ale Alberto ewidentnie mi zazdrości moich pasów albo moich jakichś tam zdobyczy. Mamy teraz pas, fajnie, będą kolejną zdobycz.
Ale to jest chyba taki pas nad pasy, co? Ten pas, bo tam chyba GOAT chyba napisane jest na tym pasie, co nie?
Tak, fejmu, no fajnie, super, coś wymyślili. Zobaczymy, kto nas zdobędzie, ale będą no, kolejny do kolekcji, nie? Do sypialni kolejny będą.
Jak dzisiaj z Alberto w spotkaniu na konferencji? Bo ja przyznam szczerze, nie widziałem, co tam się za bardzo działo. Było grubo, czy nie? Bo ostatnio widziałem, że troszeczkę ta atmosfera między wami tak zaczęła zaogniać się.
Trochę tak, wiesz, wiadomo, tam z normą jest, ale jest u nas taka agresja. Na pewno będzie trochę sportowa, na pewno jeden i drugi chcemy bardzo tą walkę wygrać. Mamy podobne warunki, ale mój styl walki bardziej mój... Gabaryty mamy podobne i szanse, ale mój styl walki będzie dużo bardziej skuteczny niż jego. Jeszcze mój styl walki zlikwiduje jego długie ręce, długie nogi. Będzie ciężko ze mną bardzo.
Najcięższy przeciwnik do tej pory, czy nie?
Chyba tak, chyba najbardziej najcięższy, no, bo tam inni to tak jeszcze ten... On taki, no myślę, najcięższy będzie, no.
No warunkami fizycznymi to chyba ciężko w ogóle znaleźć ludzi o takich warunkach fizycznych.
No nie wiem, no AJ warunki fizyczne miał też, kurwa, dobra, co AJ to był duży chłop, też długie ręce, też był dosyć wysoki, więc AJ też miał dobre warunki fizyczne.
No w sumie też długi.
Jeszcze z nim się biłem w boksie, a tutaj się biję w MMA, ale fajnie, ja lubię się bić w MMA. To jest moja chyba ulubiona dyscyplina jednak. Po narodowym jak zakochałem się w tym MMA.
No i słuchaj, jak przebiegały te twoje ostatnie tygodnie treningów, bo lubiłeś sobie dać palnik czasami w weekendy, czy przez te ostatnie dni coś tam sobie też odpuszczałeś, czy trenowałeś?
Nie, ja wiesz, jak pójdę w balet w piątek, to tak trenuję, nie piję w tygodniu, o tak o. To, że ja zabaluję w piątek, to nie znaczy, że wiesz, ja w poniedziałek jestem na sali i mam ciężko, jakbym nie ciężko, to bym nie wygrywał. Pozwalam sobie na melanż, ale nie zaniedbuję treningów, ciągle trenuję. Teraz już te 2 tygodnie już nie będę chlał, ale po walce, po wygranej walce mogę się nachlać i tyle.
Czyli nie słuchasz tych, co mówią na internecie, że no Tazemu to wypadałoby, żeby przestał pić.
Znaczy nie wiem, bo ludzie mają takie myślą, że my, bo ja też jeszcze bym był zawodnikiem UFC, to okej, nie można chlać, ale tak gówno prawda, bo oni też i chleją, i się bawią i to potrafią trzymać.
Też piją.
No, najlepsi na piłkę nożną też najlepsi Ronaldinho czy Maradona, też oni się bawili dobrze.
A piłkarze to lubią dać.
A oni to wiesz, no właśnie, oni też lubią sobie dać. Trzeba mieć ten luz i trzeba to wszystko jest dla ludzi, ale z głową. No ja to umiem łączyć.
A właśnie, a czy ty uważasz, czy na przykład ty pod wpływem alkoholu odwalałeś jakieś głupie rzeczy w internecie? Wstydzisz się tego, co robisz w internecie, czy nie?
No parę osób, parę rzeczy się tam wstydzę. Tam parę rzeczy odwaliłem ogólnie. No po alkoholu to jednak właśnie się najbardziej odpierdziela, bo nie masz tych hamulców jednak nieraz coś się albo powiesz coś nie tak. No to mi się zdarzyło parę razy, no. Coś tam odwalić najbardziej, nie? I dałem dla mojego psa w Sylwestra dałem właśnie szampana, na przykład potem częstowałem go. Najebany, bo piłem w Sylwestra, moja masz piesku też, napij się ze mną razem. No i napił się szampana ze mną. Potem dostałem hejt, że nie można dać dla psa szampana.
Nie, no oczywiście.
A ja nawet nie myślałem, że to takie złe w ogóle. Teraz nie miałem tego głowy, coś źle, ja napiję się. No ale żyję, ma się dobrze. Na szczęście.
No chyba też ludzie trochę bardzo to... Bo ludzie widzieli cię często pijanemu w jakichś streamach czy coś i tylko te szoty było widać i ludzie myśleli, że ty tak jakby cały czas jesteś w melanżu, nie?
No tak, bo to już jak robisz jakieś dobre rzeczy czy coś innego, to nie robią, nie szotują.
No nie robisz szotów, no.
Tak, tylko jak coś to wtedy idą szoty akurat. I zawsze tylko te są momenty ludzie ten... Chyba że miałbym shotera i sam jakoś te szoty bym usuwał i jakoś nimi manipulował. A tak ludzie tylko wciągają te moje na mnie brudy, albo mam jakieś chwilę słabości, powiem coś słabego, chwilę słabości mam, powiem coś głupiego, tylko to, z tego to szotują i tylko to promują. Potem ludzie mają takie zdanie, ale chuj, myślą, że piję, że nie trenuję. Może będę mnie wtedy lekceważyć, mi się wydaje, że Alberto też mnie trochę lekceważy. No i się ciężko zaskoczy.
No czy jeżeli wygrasz z Alberto, to będzie można <laughs> powiedzieć wtedy, że jesteś najlepszym freakiem, czy nie?
Możliwe, ale no tego Tyburskiego jeszcze bym mógł najebać, bo tak gadają, że ten Tyburski jest najlepszym freakiem, nie? Najebałem Józefa, najebałem Piotrka, teraz najebałem Berta, tego braciszka, potem najebałem Tyburskiego Pawła, samych braci, to nazwą mi braci Golec, nie? No mówię ci, no teraz mają tu samych bliźniaki są, tutaj chodzą jakieś bliźniaki, Tyburscy bliźniaki, tu teraz Najmanem się bije dwóch bliźniaków, kurczę.
Tutaj tych dwóch.
Tu brat Józefa, tu brat Alberto, sami bracia, no teraz Alberta, a później Tyburskiego Pawła.
Jak ci się ostatnio streamowało, znaczy streamowało, no odwiedzało streamy u Boxdela?
No dobrze się tam bawię, ogólnie tam ludzie mnie hejtują za to, że o, widzą mnie u Boxdela, to Boxdel pewnie pije i tylko i nie. No nie, tak nie jest ogólnie, no na pewno biję się taki ten, ale tak nie jest. No ale wiadomo, to środowisko tam jest takie kojarzone z Boxdelem. Ja tam się bawiłem dobrze i tyle, nie?
Wiesz co, ja tylko miałem taką jedno ale, że kurde, chyba troszeczkę za bardzo się tam, może nie to, że zbratałeś, ale zakolegowałeś z Denisem Labrygą.
Tak, w ogóle tego mam teraz taką większą sztamę.
Szkoda, no bo jednak wiesz, tam było między wami grubo, no pojedynek, fajnie by to było, nie?
No tak. No tylko to on waży 120 kilo. Ale aczkolwiek, ja do niego nie chciałbym teraz wychodzić, ale to jest... Nie wiem ile by friki powstały jeszcze, ale jakby na Denisa Załęckiego, Tyburskiego i resztę, to może potem bym wziął z Labrygą już.
Ale dużo się o tym mówiło, nie?
Ale to on to na samym końcu jest jednak, bo to jest 120 kilo koń, weź.
No tak, bij się z koniem, nie?
Ma do zrobienia, bo takiemu wejdzie za plecy czy coś.
On tylko chce w MMA.
No właśnie więc, wiesz, ale ciężko, ale no, na pewno jak miałby się bić z takim koniem, to tylko w MMA. Bo jednak w MMA jest moim zdaniem mniej brutalne niż K1, bo K1 to musisz puścić tą wymianę, stać naprzeciwko typa, a w MMA się przytulisz, wejdzie za plecy, tam jakoś zawsze się może...
Ta, skontrolujesz.
Tak, zawsze MMA jest dużo bezpieczniejsze, dużo bezpieczniejszym. Dużo, dużo bezpieczniejsze to jest, no.
Mhm.
No ale no teraz jakoś tak zaprzyjaźniłem się z tym Labrygazem. Zobaczymy, wolałbym na razie bić z Załęcką.
No, z Labrygazem może kiedyś się spotkam, ale zobaczymy.
No i dobra, bo właśnie, mam tutaj zbieżne informacje, bo ty mówisz o Denisie w czerwcu i Labryga też mówi o Denisie w czerwcu. To kto tego Denisa bierze w tym czerwcu? Bo ja wiem, z tego co pamiętam, to ty miałeś teraz się bić z Denisem.
Tak, właśnie o to chodzi, więc nie wiem, jak to federacja, nie wiem, jak to federacja to zrobi. Miałem się bić teraz z nim, no widzisz, ale nie wypadł, to bije się z Alberto. Zobaczymy, no to w czerwcu może albo Labryga, albo ja nie wiem, zobaczymy, czy federacja wymyśli, a może 2 na 2 jakieś.
Mhm.
Ja mogę być z Labrygazem w teamie, za Załęcką kogoś.
Kurde, ja to nie wiem, czy nie lepsze są te 1 na 1 pojedynki.
Ja wolę 1 na 1, nie? No ale widzisz, teraz to...
Bo te 2 na 2 to dużo może być przypadków w tym.
Ale 2 na 1 jest w przypadku, 2 na 2 już trochę lepiej jest, no ale jest dużo przypadków, no wolę też 1 na 1. No ale widzisz, to wymyślałem to 2 na 1, dla mnie to 2 na 1 w ogóle jest bezsensowne, nie?
A no 2 na 1 to tak, no bo nie wiem.
W MMA też w ogóle, nie? Jeden bije, drugi, jeden duży, drugi bije, to trwa 40 sekund i chuj, nie?
Jest jakieś 3% szans może, że ktoś trafi pierwszy jakimś scepem i ktoś znokautuje kogoś, ale to jest malutka szansa, nie?
Tak. Tak, więc no widzisz, no ale tak wymyślają, to są freak fighty jednak. Ja też chciałbym brać jakieś bardziej ambitne walki albo ten, ale teraz ten Tancula mnie szalony tych i ale to wiadomo, on łatwo do mnie by dostał.
A 2 na 1?
2 na 1 bym mógł wziąć, bo to miałoby jakiś sens, ale no reporter kurwa chociaż nie wyjdzie, nie? No on tam do mnie mówi, to no tasy, zamiast odpowiedzieć tam słownie, to chcę tam się bić, kurwa. No jesteśmy we freak fightach, i no może się... Nie chcę się z nimi przekrzykiwać i ani kurwa wykłócać, bo to walka z wiatrakami trochę. No ale tak ja znam swoją prawdę. Więc nawet mam na shota, jak ta Tanculi dupa za mną się kurwa szła za mną specjalnie, więc on gadał, że Tanculi, że to ja podszedłem pierwsza, to ona za mną poszła, to już nie.
A pisał coś do ciebie Arek po tej akcji potem, czy nie?
Nie pisał do mnie nic, nie pisał do mnie nic.
Czyli tak jakby skończyło się wtedy na tamtym, Arek wyszedł i tyle.
Tak, a Arek wyszedł, w jego internecie teraz do mnie wypisuje jakieś tam na mnie niestworzone rzeczy wygadują i próbują, nakręcają spiralę nienawiści w moim kierunku.
I teraz w internecie. Ale Arek już i wcześniej, przed tym, co się wydarzyło, to tam ciebie zaczepił. Chyba, on pamiętam po twojej walce z Józefem, to chyba taki pijany bardzo przyszedł na ściankę i tam też cię zaczepił.
Tak, tam tak bardzo że coś tam do mnie, mówię, o chuj mu chodzi w ogóle, nie? Wtedy się szukał może walki ze mną. Może wyjdzie, ma jaja, może wyjdzie, nie? Zobaczymy, nie? Ale nie wydaje się mi, żeby zaraz jaja wyszedł do mnie, nie?
A 2 na 1 uważasz, żeby był ciężki pojedynek?
Wolałbym 2 na 1 mógłbym, ale by oni się zmieniali, tak jak Muran z tym, z Rytą miał.
Bo tak chyba ciężko było, co nie?
No 2 na 1, jeden się przytrzyma, drugi bije i weź tak się bije, to jest takie nie fair w ogóle, ale tak, żeby się zmieniali na przykład co rundę, to mogę takie coś być.
Dobra, słuchaj, ostatnia sprawa. Jak twoja kariera streamerska będzie teraz rozkwitała? No bo niedawno, jakiś czas temu, nie wiem, chyba to był jakiś początek roku może, był ten shot z tym, że tobie tam się nie chce, że cię wkurzają widzowie, a teraz jak to wszystko wygląda?
Tak. To Free Fight Polska mnie dwa razy zrobili reportaż o mnie i dwa razy tego shota wstawiają. No ja nie chciało mi się, bo Bije się w prime, bije się w fejmie, ja ciężko trenuję i potem chodzić i wiesz, i mi się, mam bić na streama, się zabawiać tych ludzi, to też nie jest takie proste, że możesz bić na streama i zabawiać ludzi, pełen energii mieć, bo to też trzeba być, mieć energię na to.
Wiesz co, w ogóle ciężko jako widz też siedzieć na całym streamie, bo czasami na tych streamach się nic nie dzieje.
Tak, no tak, no w ogóle, no tak.
Ludzie myślą, że te streamy są takie, wiesz, że tam tak fajnie i w ogóle, ale ja czasami sobie wejdę, nic się nie dzieje i tylko szoty są fajne do obejrzenia, nie?
No tak, no tak, no, no tak, tak, to prawda, tak samo jak ja robiłem też te z kurierki, to ja wiesz, ja zapracowałem, robiłem cały dzień live'a 10 godzin, a z tego 10 godzin może było 3 minuty, 3 minuty były ciekawe, nie?
Mhm.
Czyli z 10 godzin live'a były 3 minuty ciekawe. No teraz już tam wróciłem, jakieś tam shipa zrobiłem z dziewczyną, tą boksera na randkach, porobiłem fajne liczby, no i teraz dzisiaj też coś, coś tam mamy, jakąś widownię wróciła już.
No, poszło to grubo.
Szkoda, że Twitch ch**a nic, nie, ale ch**am, nie, no ale coś tam powoli wracam do tych streamów. Teraz jakoś to bardziej sobie ułożyłem te treningi i freaki, ciężko było mi to wszystko pogodzić. Ja za dużo sobie nałożyłem, też chciałem robić YouTube'a, też chciałem robić YouTube'a, też przestałem teraz wrzucać YouTube'a, a YouTube mi też nawet fajnie oddawał, chciałem robić YouTube'a, tu zacząłem streamować, tu chciałem walczyć, chciałem robić wszystko naraz i trochę mi to przygniotło.
Za dużo wszystkiego.
Teraz powoli sobie coraz bardziej to wszystko układam i staram się to jakoś to wszystko fajnie łączyć.
No i dobra, zobaczymy, jak to się będzie wszystko łączyło. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki, hej.